Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam. Porada pięćdziesiąta siódma o skrótach klawiszowych związanych z formułami, ich wstawianiem i edytowaniem. I zacznijmy od pisania takiej najczęściej używanej funkcji, jaką jest suma. No i następnie wybierzmy sobie zakres, który chcę sumować. Zatwierdziłem to kontrol Enter. Teraz posługując się właśnie tylko skrótami klawiszowymi, jak najmniej myszki. Zaznaczyłem obszar. Teraz naciskam skrót klawiszowy kontrol D, czyli wypełnij w dół, czyli z angielskiego fill down. Wypełnię właśnie tutaj bardzo ładnie i właśnie to D jest od down, czyli w dół. I analogicznie możesz zrobić coś takiego w poziomie. Też piszemy równa się suma, zaznaczamy odpowiedni obszar. Tutaj właśnie takie możesz przeskakiwać pojedynczo, albo też korzystając z odpowiednich kombinacji klawiszowych kontrol Shift strzałka w górę, to będzie się posuwał do góry do ostatniej zapełnionej komórki. Tu mi to wyszło trochę za daleko, więc teraz już tylko z Shiftem jedną strzałeczkę w dół, żeby zaznaczył mi obszar. Analogicznie w tą stronę byłoby to kontrol Shift strzałka w lewo. Zatwierdzam kontrol Enter. Teraz znowu zaznaczam sobie odpowiedni obszar i też wykorzystuję skrót klawiszowy, tylko tym razem kontrol R, czyli fill right, wypełnij w prawo. To R właśnie od angielskiego right. Możesz to zrobić jeszcze szybciej. Najpierw zacznijmy od tego, że masz możliwość wstawienia funkcji suma ze skrótu. Jest to skrót alt równa się. I Excel tutaj wstawia sumę i automatycznie domyśla się obszaru, po którym chcesz sumować. On jest zaznaczony specjalnie, gdyby Excel domyślił się niepoprawnie i możesz go właśnie dzięki temu tutaj łatwo zmieniać, edytować. No, w tej sytuacji był wybrany prawidłowo, więc mogę go zatwierdzić, kontrol Enter i znowu mógłbyś analogicznie kontrol D, później analogicznie zrobić to w dół. Ale to, że jest skrót klawiszowy Alt równa się, daje Ci dodatkową możliwość, że możesz właśnie, tak jak tutaj, możesz zaznaczyć dodatkową kolumnę i dodatkowy wiersz poza danymi i nacisnąć po prostu Alt równa się. I Excel automatycznie domyśli się, po jakich wartościach ma sumować. Cofnę sobie, tu jeszcze raz nacisnę Alt równa się. Coś podobnego możesz uzyskać, tak, załóżmy do tego miejsca, korzystając ze wstążki. Odpowiednio wypełnij i wypełnij w dół. Ale to jest znacznie dłuższy sposób.
Odpowiednie użycie skrótów klawiszowych oszczędza Ci bardzo dużo czasu. Już zauważyłeś, że możesz zacząć wpisywać funkcję, po prostu naciskając znak równa się i następnie pisząc jej pierwszą literę i wtedy pojawia się takie rozwijane menu. Wystarczy teraz albo pisać, kontynuować nazwę funkcji, albo strzałkami dół, góra, przesuwać się po tej liście i jak wybierzesz funkcję, którą chcesz wpisać, nacisnąć Tab. Nie Enter, co jest bardzo częstym błędem, ale Tab. I wtedy możesz właśnie już podstawić odpowiednie dane, zaznaczyć obszar, kontrol D. Czasami dobrze skorzystać z skrótów, jakie daje Ci myszka. Wcześniej, na przykład, żeby wypełnić to w dół, korzystałeś z skrót kontrol D. Ale podobny efekt możesz uzyskać, jeśli najedziesz myszką na krawędź tutaj właśnie prawy dolny róg, zmieni się kursor, zrobi się czarny krzyżyk. Wystarczy przeciągnąć w dół funkcję i ona zostanie tu automatycznie przeciągnięta. O, tu akurat przeciągnąłem za daleko, nie ma po czym wyliczać średniej. Ale nacisnąłem Delete i wykasowałem komórkę i jest czysta. To możesz też troszeczkę szybciej zrobić. Tu mogę właśnie sobie nacisnąć Delete. Mam tu cały zaznaczony obszar. I teraz jak zacznę pisać jeszcze raz, nawet tu akurat zaczęło mi od dołu, bo akurat od tego miejsca zaznaczałem ten obszar. Wpisuję sobie funkcję średnia, odpowiednio zaznaczam obszar i naciskam kontrol Enter, kiedy mam tu właśnie wybrany obszar. kontrol Enter. Widzisz, automatycznie Excel uzupełnił wszystkie komórki odpowiednimi danymi. Możesz to zobaczyć właśnie w pasku formuły lub podglądając klawiszem F dwa poszczególne komórki, co w nich się kryje. Czasami się zdarza, że Twoja formuła jest znacznie dłuższa od tej tutaj i ciężko ją zobaczyć. Wtedy przydaje się pasek formuły, a właściwie jego rozszerzanie. I możesz to zrobić albo tym guziczkiem na skraju, albo tu widać skrót klawiszowy kontrol shift U. To najpierw pokażę, że się rozwija, zwija. Teraz jestem tu, kontrol shift U i rozwija się pasek formuły. Wszedłem w komórkę, gdzie jest formuła i możesz tu podglądać. Szczególnie to jest przydatne, kiedy masz długie formuły. Ale w tej sytuacji nie ma żadnych długich formuł, można sobie go spokojnie zwinąć. Tak samo kontrol shift U.
Te rozwiązania F dwa i pasek formuły pokazują Ci zawsze tylko jedną formułę z jednej komórki. Jeśli chciałbyś zobaczyć więcej formuł, możesz wykorzystać skrót klawiszowy Ctrl, taki znaczek akcentu albo tyldy. To jest klawisz tuż koło jedynki na lewo. I wtedy możesz zobaczyć wszystkie funkcje, jakie są, i automatycznie najeżdżając też pokazywane są podświetlane, zaznaczone obszary, które biorą udział w obliczeniach. Dalej ważną rzeczą w formułach, w funkcjach są odwołania. Tu jest obliczana wartość w procentach, odpowiednio brane są formuły, tak? Nałożone jest formatowanie procentowo i przez tą ilość osób zapisanych dzielimy przez sumę. I jeśli przeciągnę sobie to w dół, to się pojawia błąd dzielenia przez zero. Wynika to z zastosowanych odwołań, że to są odwołania względne. Przez to formuły przesuwają się wraz z komórkami, do których je kopiujesz. Czyli to jest zrobione błędnie, kontrol Z i już znany dla Ciebie klawisz F dwa do edycji komórki. I żeby szybko zmieniać odwołania, naciskasz F cztery. Tak, pierwsze naciśnięcie F cztery postawiło Ci znaki dolara zarówno przed nazwą kolumny, jak i numerem wiersza. Odwołanie do tej komórki będzie całkiem zablokowane. Jeśli będę sobie to chciał skopiować, tak zaznaczę w dół, nacisnę kontrol D, wypełnię w dół i już jest poprawnie. Tak mogę sobie F dwa zobaczyć ostatnią formułę, że to odwołanie B dziewięć tutaj się zmieniało, przechodziło, a B dziesięć zostawało stałe. I teraz jest poprawny wynik. Jeśli na konkretnej komórce, konkretnym obszarze będziesz naciskał systematycznie F cztery, będzie Ci się zmieniał rodzaj odwołania. Podobnie, jeśli zaczynasz coś wpisywać w komórkę i chcesz się z tego wycofać, naciskasz po prostu Escape, czyli anulujesz to, co przed chwilą wpisałeś. Oczywiście przed tym, jak naciśniesz Enter, bo jeśli już naciśniesz Enter, skrótem do cofania jest kontrol Z. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.